Witam w odcinku dzisiejszym. Dzisiaj będziemy robili challenge minigame. Ogólnie mam PvZ Replanted, ale gdy PSU robiłem, to nie wiem, czy to będzie się było. Nie wiem, czy to będzie się dobrze oglądało, co powiedziałem wtedy. No i jesteśmy tu teraz, nagrałem pierwszy odcinek. No. I sobie przejdziemy dzisiaj survival. No nie wiem. Survival Night. Czemu akurat Night? Nie wiem. Bo sobie użyjemy Gloomshrooma, dynki, tego, nie czosnku, tak czosnku, nie sunflower, nie, tego, ziemnioka, wiem, że to orzech, Hypnoshrooma w sumie jeszcze można i to na razie tyle. Jeśli chcecie więcej odcinków z PvZ Replanted, to piszcie komentarze, będzie mi bardzo miło. Jeśli chcecie może zobaczyć jakieś challenge, to też możecie napisać. Więc no, zacznijmy. Tutaj sobie grzybki postawmy. Mogę jeszcze nagrać poradnik, jak pobrać PvZ Fusion, jakby ktoś chciał. Bo ostatnio też sobie zacząłem grać w PvZ Fusion. I możecie napisać, jak chcecie poradnik, jak pobrać. Sobie postawimy dwa tutaj sporszrumy. Szybko dynię. Nie, dynię. Nie no, zjadł mi. Szkoda. Wiem, że jak na to patrzycie, to was oczy bolą, ale no, jest wieczór. Sobie. Tutaj muszę zrobić Większą obronę z tyłu. Tu, tak, tutaj. Okej, możemy postawić drugiego Fume Shrooma. Okej, pierwsza flaga jakoś poszła. To bierzemy... Nie, Fume Shrooma już mamy. Weźmy jakoś... Okej, w sumie... No okej, zróbmy to combo. Będzie drogo, ale no. Dajmy kolce. Nie. Czy mogę kupić ulepszone kolce? Nie, nie mogę. Oczywiście bierzemy to o. Ród. Nie. Jakiegoś squasha jeszcze możemy. To zaczniemy od postawienia tu Grave Bustera, żeby... O, sobie przyspieszmy trochę. O nie, nie wziąłem. Ja sobie... Nie wziąłem tych ważnych roślin, co bym teraz chciał, ale... Tutaj sobie sprzedamy. Tu będzie cała linia torchwoodów. I tu damy kolce. Okej, to nie ma sensu tu stawiać, ale jak nie zjedzą tego cząstka, nie umiem mówić, cząstka, czosnaka, to możemy tutaj użyć tych kolców w obronie.
Nie zdążyłem. Okej, bierzemy kolce Ishrooma. Może jeszcze jakiś magnet się zmieści. Tutaj Gravebustera. Tak, tu nic chyba już nie potrzebujemy. Tutaj. A tam, zaszalejmy. Albo w sumie weźmiemy sobie pumpkina, bo nie mam tu jeszcze wszystkich ziemniaczków. Orzechów. Orzechów. Mam wszystkich obronionych dyńką. Tutaj sobie postawię. Tak, tak, tak. Damy sobie, usuniemy. On działa na wszystkie flagi, tak. Tutaj postawimy kolejnego. Ładna cherry bomba tutaj została wysadzona. No i powinniśmy już tą trzecią flagę wygrać. Okej, to sobie zaspidujemy. Kupiłem same insta, żeby po prostu, no jakby się coś stało, to mogę użyć, a tak to możemy już przyawczyć. Nieźle. Okej. Okej, tu jest.
I speed. Okej, skończyliśmy nocne levele. Odblokowaliśmy survivalorów. Sobie w sumie czy nie mam. Możemy jeszcze zrobić jeszcze jakiś puzzle. Jeden potem. Reakcja łańcuchowa. No to będzie tego typu level, że będzie wszystko wybuchało. Muszę uważać. Tutaj. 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 Nie. Nie, szybko. A tam już na oślep to robimy. Okej, sobie przyspieszymy. Okej, to było łatwe. No i zombiaki. Tu będzie najłatwiej wygrać to.
Tutaj mogę dać z drzwiami i za nim zwykłego. O nie. A tam chyba i tak przytankuje. Tutaj damy na początku z drzwiami, bo nie będzie zostawał zamrożony. Tutaj damy trochę bambików. Okej, i tutaj, żeby dokończyć, damy... Monki. Okej. To tym pięknym trofeum zakończmy ten odcinek. Pa, pa!